Dzień dobry moi drodzy, korzystając z bałaganu na stole, jedziemy z kolejnym nagraniem. Szary karton z Chin. I tutaj to logo również myślę, że już widzieliście kilka razy. I to były szablony. Bardzo ciekawe szablony, dobrze wykonane. I tym razem jest bardzo podobnie. Cóż mamy tutaj w zestawie? No oczywiście szablon wykonany z takiego bardzo twardego tworzywa ciężko ścieralnego. Mamy slot prowadzący dla listwy, która będzie wpinana. I to będzie, czekajcie, będzie wpinane tak. Są dwa miejsca na docisk, w zależności od średnicy, którą chcemy frezować. Jeśli chcemy małe średnice, to wtedy ten pin oczywiście idzie bliżej frezu. Tak, i przesuwamy i możemy sobie to regulować. E, mamy śruby, które będą służyły do zamocowania stopy. Ja tutaj sobie przygotowałem otwory dla stopy do frezarki Boscha. Są różne. Można to wykonać samemu. Ja miałem taki uniwersalny, gdzie było bardzo mało otworów. Różne są te stopy, albo mówię, można zrobić sobie adapter, dopasować do, pod swoją maszynę. Co jest jeszcze? Jest właśnie ten pin, który zaraz również użyjemy. Sorry, pin. Białe tworzywowe kółko, które będzie służyło do centrowania naszego cyrkla. Pin jest tutaj. I pin, od razu powiem, jest sześć przecinek trzy milimetra, czyli jedna czwarta cala, tak? Dobrze myślę? I żeby chwycić tutaj na przykład w tym Boschu, musiałem to lekko zeszlifować do sześciu milimetrów. Więc od razu mówię. Jest również wiertło sześciomilimetrowe wiertło do, do tego pina właśnie. Sorry, nie do tego, tylko tutaj. Do tego, który będzie prowadził nasz cyrkiel. Jest nawet ogranicznik głębokości, więc naprawdę tutaj, słuchajcie, ten zestaw zawiera praktycznie wszystko. Jest nawet klucz imbusowy. Teraz sobie to zamocujemy od razu. Tak, starczy. Spokojnie, wystarczy. I są jeszcze dwa takie piny wkręcane tutaj, ale to pokażę Wam później. Dobra, no i teraz kwestia montażu tego wszystkiego. Jak się do tego zabieramy? Musimy najpierw zamocować stopę do frezarki.
I w frezarce mam już zaciśnie, w zacisku mam ten właśnie pin prowadzący. Tak, przekładamy to w tą stronę. I teraz wykorzystujemy tutaj te dostarczone śrubki. One są dłuższe niż standardowe, ponieważ standardowe są takie dosyć krótkie. A tutaj mamy od razu tą wersję, wersję wydłużoną. Więc mówię, naprawdę ten zestaw jest pomyślany tak, żeby nic nie brakowało. I to jest miłe. Bo nic bardziej nie wkurza niż kupujemy jakiś zestaw i nagle się okazuje, że kurde, nie ma tego, nie ma tego, nie ma jak zamocować. Dobra, tutaj sobie zamocujemy na dwa, na dwie śruby, są jeszcze dwie. I mamy wycentrowane to, tak? Teraz zdejmujemy to wszystko. Wypychamy to kółeczko, to już nam nie będzie potrzebne. Ściągamy oczywiście ten pin do środkowania tego, do centrowania i możemy włożyć frez już do frezowania, którym zaraz się posłużymy. Zaciskamy i możemy ładować już nasz frez do frezarki, frez, przepraszam, do szablonu. Głębokość jest ustawiona. No i teraz ustawiamy sobie, zaczniemy na przykład jakieś małe kółko wykonam. I oczywiście jakiś materiał by się przydał. Cóż tu mamy? M D F. Może być, proszę bardzo. Wiertło. Wiercimy otwór środkowy i możemy frezować. Musimy wyciągnąć ten frez, bo to już nie ma żartów. Gdzie to było? Tutaj. Tak. I teraz tutaj na skali musimy spojrzeć, na jaką głębokość będziemy wkładać ten frez. Przy oczywiście włączonym frezie opuszczamy to tyle, ile potrzebujemy.
Jest, jest. Oczywiście dużo urobku. Proszę bardzo. Zasada myślę, że bardzo prosta, nie? Oczywiście większe średnice, żaden problem. Przekładamy, tak jak mówiłem, tutaj ten zacisk w drugą stronę. No i zobaczcie, tu jest, to jest maks, który możemy zrobić, czyli promień w tym momencie do frezu mamy trzydzieści pięć centymetrów, czyli siedemdziesiąt średnica. Zróbmy sobie tutaj, wejdziemy w materiał. Oczywiście, gdybym chciał teraz przejść na wylot z frezowaniem, robimy parę milimetrów, wchodzimy niżej, jedziemy jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz i gotowe. Więc to myślę, że wszystko jasne i czytelne, nie? O co chodzi? Jest jeszcze, słuchajcie, jedna tutaj funkcja, którą zaraz wam pokażę. I to też jest fajnie, że tutaj to się pojawiło. Musimy zamocować materiał porządnie. I teraz tutaj jeszcze w stopie są otworki do właśnie tych pinów, które pokazałem wcześniej. Wkręcę sobie tutaj to najszerzej. I w tym momencie frez jest centralnie. Czyli tutaj nakładamy stopę na materiał, przekręcamy, przez co nam się to wszystko centruje. Wkładamy frezarkę. Też tutaj sprawdzam głębokość. Odpalamy frezarkę.
Pach! I mamy wręg. Przepraszam, to będzie wpust zrobiony idealnie na środku materiału. Czy to jest, słuchajcie, taki gruby materiał jak tutaj, czy też będziemy chcieli zrobić wpust na przykład pod jakiś zamek na, w takim, w takiej sytuacji jak teraz. Również myślę, że tutaj się to uda zrobić. Spróbujemy odpalić. No i zobaczcie. Idealnie na środku wpust zrobiony w sekundę, nie? Normalnie musiałbym to mierzyć, dzielić, ustawiać. Po co? Kiedy można skorzystać z takiego naprawdę sprytnego szablonu. Jaki frez tam władujemy, no to już zupełnie inna sprawa. Trochę nabałagani-, nabałaganiłem, ale myślę, że pokazane jest wszystko prawidłowo. Polecam. Link oczywiście w opisie. Dopasujecie do każdej frezarki, jaką macie. Świetny sprzęt. Na razie.